Przedstawiam gołąbka na aukcję barwy niebieskiej. Jest to samczyk o numerze PL 456, 23 rok, 9951, na 100% samiec. Tak wygląda skrzydełko tego samczyka. Gołąbek większy, bardzo wyrywny gołąb z super parowania, ponieważ ten gołąb to jest 100% gołąb od Leszka Pielesiaka. Jest to inbred na jego bardzo dobrego gołębia rozpłodowego 6250 Bambo. I tutaj był syn Bambo parowany na córkę Bambo. I taki gołąbek, taki inbred jest do sprzedania. I teraz jeszcze chciałbym tylko zaznaczyć, że ta samiczka 5710, ona jest z 19 roku, już u mnie wydała też potomstwo. Jej córka była pierwsza z lotu 500 km, była pierwsza w rejonie, pierwsza w oddziale. Także naprawdę super ta samiczka przekazuje, ale tak zrobiłem sobie właśnie też takiego inbreda, żeby coś tutaj z niego pohodować, ale tak jak mówiłem na filmie, odstępuję te gołębie. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, wszystko jest w rodowodzie, można sobie polistować na 100% samczyk, bardzo inteligentny, waleczny gołąb tutaj w klatce rozróbę nam robi, ale naprawdę gołąb jest świetny. Jeżeli ktoś zainteresowany, to serdecznie zapraszam.